Charles Leclerc to kierowca z ogromnym potencjałem, który nie może przekuć go na sukcesy. Tak można by podsumować dotychczasową karierę Monakijczyka. Obecnie jedzie już piąty sezon w Ferrari i w każdym z nich brakowało mu, żeby mógł na poważnie powalczyć o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej. W tym materiale odpowiemy sobie na pytanie, czy Charles Leclerc jest materiałem na Mistrza Świata? A może jest już wypaloną gwiazdą? Jego ścieżkę juniorską idealnie opisuje sam fakt, że w F3 i F2 udało mu się wygrać rok po roku jako debiutant. Dzięki temu Ferrari załatwiło mu miejsce na sezon 2018 w zespole Saubera. Pierwszy sezon w F1 przyniósł wiele pozytywnych niespodzianek i bez problemu pokonał zespołowego partnera Marcusa Ericssona. Leclerc przeszedł do Ferrari w 2019 roku. Zrobił naprawdę dobre wrażenie na tle Sebastiana Vettela, pokonując go w pojedynku wewnątrzzespołowym. W sezonie 2020 Ferrari odczuło skutki naginania przepisów przy budowie jednostki napędowej. Mimo tego Leclercowi udało się dwukrotnie stanąć na podium, przy czym Vettel miał ogromny problem z tą konstrukcją i zdecydowanie odstawał tempem od Monakijczyka. Sezon 2021 był ostatnim sezonem przed zmianą przepisów. Ferrari udało się nieco odrobić, ale mając na uwadze duże zmiany w konstrukcji, postarali się jak najszybciej przenieść rozwój samochodu na przyszły sezon. I w ten oto sposób przenosimy się do roku 2022. Już przed pierwszą rundą zanosiło się na to, że bolid będzie naprawdę konkurencyjny. Obaj kierowcy Ferrari dostali bezapelacyjnie najlepszy bolid Scuderii od kilku ostatnich lat. Drugie miejsce w zespole zajmował Carlos Sainz, który zaliczył naprawdę solidny sezon 2021, pokonując w generalce Leclerca. Po pierwszym wyścigu w Bahrajnie samochód okazał się zarówno niezwykle szybki, jak i bezawaryjny, czego nie można było powiedzieć o Red Bullu. Z Sakhiru włoska stajnia wywozi dublet. Wszystko wskazywało na to, że to musi być ten sezon. Bardzo inteligentna jazda Charlesa podczas pojedynków z Verstappenem wyglądała zdumiewająco. Podobnie było w Arabii Saudyjskiej, gdzie również świetnie oglądało się ich walkę. Leclerc po trzech rundach sezonu prowadzi w klasyfikacji generalnej, wygrywając przy tym dwa wyścigi i raz będąc drugi. A z kolei Verstappen dojeżdża do mety raz, jednocześnie zdobywając 25 punktów. A zatem jak to się stało, że po takim początku sezonu Leclerc skończył 150 punktów za Verstappenem?
Po pierwsze, jednym z problemów, który towarzyszy Charlesowi od początku jego kariery, jest skłonność do popełniania błędów. Przykładami są tutaj wyścigi na Imoli, Paul Ricard czy Suzuce. Wszystkie z tych sytuacji to błędy popełniane bez udziału innych kierowców, ale mające duże konsekwencje. W wyścigach stara się być spokojny i opanowany, ale pomimo kilkuletniego stażu w F1, raz na jakiś czas zdarza mu się popełniać właśnie takie błędy. Mimo to jest w stanie się po nich szybko pozbierać. Podczas rozmów z dziennikarzami, kiedy tylko się da, stara się brać winę na siebie. Na pewno jest to ważna cecha, która czyni go dojrzalszym. Kolejną ogromną zaletą Charlesa jest jego tempo w kwalifikacjach. W dotychczasowej karierze wygrywał pojedynki kwalifikacyjne z każdym partnerem zespołowym. W 2022 zdobył nawet więcej pole position niż sam Max Verstappen, który został w tym sezonie mistrzem świata. Idealnie pokazuje to, że Charles potrafi błysnąć na pojedynczym kółku tyle ile się da, balansując na granicy błędu. Monakijczykowi brakuje nieco cech przywódczych, przez co w Ferrari dalej stawiany jest na równi z Sainzem. Leclerc powinien dosadnie zaznaczyć, że jest jedynką w zespole z Maranello, tak jak to wygląda w Red Bullu, gdzie Max prawie zawsze stawiany jest jako bardziej priorytetowy kierowca. I właśnie z tym wiąże się kolejny problem, ponieważ Ferrari bez jawnego postawienia na jednego zawodnika zmniejsza sobie możliwości strategiczne. Może nie jest to do końca moralne, ale Red Bull zyskuje na tym, że może nieco poświęcić Pereza kosztem lepszej strategii dla Maxa. Tak jak to wyglądało chociażby w Abu Dhabi w 2021, gdzie strategia Checo została ustawiona typowo pod przyblokowanie Hamiltona. O finalnej porażce Leclerca w sezonie 2022 zdecydowało naprawdę dużo czynników. Jednym z nich była dyrektywa mająca skończyć z porpoisingiem, na której znacząco ucierpiało tempo Ferrari. Obecnie największym problemem Leclerca wydaje się zespół. Wielokrotnie podejmują głupie decyzje oraz brakuje tam kilku charyzmatycznych postaci, które mogłyby ustawić zespół do pionu. Kontrakt Monakijczyka obowiązuje do 2024 roku i zdecydowanie ma bardzo dużo ciekawych opcji na potencjalny transfer. A może Ferrari jednak skusi Charlesa do pozostania w zespole? Jakie jest wasze zdanie? Leclerc będzie w stanie znowu powalczyć o mistrzostwo? A może w końcu odejdzie z Maranello? Zapraszam do sekcji komentarzy.